Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Półmaraton będzie jedynym biegiem w Polsce, podczas którego muzykę klasyczną dla biegaczy i kibiców zagrają rozmieszczone na całej trasie zespoły kameralne. Bieg ma też wiele innych atrakcji związanych z Europejską Stolicą Kultury, ale powróćmy do tych muzycznych. W miejscach, o których wiadomo, że są najtrudniejsze, tam zawodnicy usłyszą bardziej energiczną muzykę, w innych miejscach będzie spokojniej. Wiemy, że zawody będą miały rekordową frekwencję. Wystartuje w nich około 10 tysięcy zawodników z miasta, okolic i różnych części nie tylko kraju, ale też świata. Wrocławski bieg może mieć rekordową liczbę widzów, gdyż na stadionie Wrocław odbędzie się wielkie widowisko Noc z Carmen z udziałem kilkuset artystów i wielu tysięcy widzów. A po zakończeniu imprezy widzowie będą mogli spotkać na ulicach Wrocławia tysiące maratończyków. Ubiegłoroczny wrocławski półmaraton zorganizowany także we współpracy z SK internauci uznali za najlepszy bieg w Polsce. Podczas tegorocznych zawodów na biegaczy i kibiców czeka też moc atrakcji. Między innymi wszyscy mogą spodziewać się wspaniałych widowisk świetlnych. Oprócz tradycyjnie iluminowanych mostów i zabytków Wrocławia w niektórych budynkach na trasie, w tym na domach studenckich Kredka oraz Ołówek, dojdzie do widowiskowych projekcji. Czekamy na muzyczno-świetlne show i przede wszystkim na dobre wyniki na trasie. Zapraszamy do udziału w imprezie.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.